Ofiara Łukasza Ż. zostanie pochowana. Rodzina prosi tylko o jedno. W tragicznym wypadku na trasie Łazienkowskiej, który miał spowodować Łukasz Ż., zginął trzydziestosiedmioletni mężczyzna, ojciec dwójki dzieci. One również ucierpiały w zdarzeniu, wraz z mamą trafiły do szpitala. Pogrzeb pana Rafała odbędzie się pierwszego października, rodzina ma jedną prośbę w tym niewyobrażalnie trudnym momencie. Wypadek na trasie Łazienkowskiej. Nie żyje ojciec dwójki dzieci. Łukasz Ż. został zatrzymany na terenie Niemiec, oczekuje na ekstradycję. Podejrzewany jest o to, że spowodował śmiertelny wypadek na trasie Łazienkowskiej w Warszawie, w którym zginął trzydziestosiedmiolatek. W nocy z czternastego na piętnastego września w samochód, którym jechał pan Rafał wraz z rodziną, uderzył jadący z dużą prędkością biały Volkswagen, za którego kierownicą siedział dwudziestosześcioletni pirat drogowy. Mężczyźnie nie udało się już pomóc. Pan Rafał zginął w wypadku na trasie Łazienkowskiej. Ujawniono datę pogrzebu. Ofiara wypadku na trasie Łazienkowskiej, pan Rafał, osierocił dwójkę dzieci. Bliscy mówią, że zarówno od niego, jak i od jego żony biło ogromne dobro. Ewelina i Rafał to niesamowicie ciepli, serdeczni ludzie. Pełni radości, rodzinni, dobrzy dla innych, zawsze z sercem na dłoni, którym ktoś ich rodzinne, pełne wyzwań, ale przede wszystkim miłości życie nagle brutalnie przerwał, zabierając na zawsze tatę i męża. Nieraz nasze dzieci bawiły się z wujkiem Rafałem czy ciocią Eweliną, bo byli otwarci i uśmiechnięci dla wszystkich dookoła, napisali przyjaciel pary w serwisie pomagam kropka p l. W sieci ruszyła zbiórka pieniędzy, mająca wesprzeć rodzinę pana Rafała w tym niewyobrażalnie trudnym czasie. Można ją znaleźć pod tym linkiem. Środki zbierane są na najważniejsze wydatki bieżące oraz wsparcie medyczne, psychologiczne i rehabilitacyjne dla jego żony i dzieci. Poinformowano o dacie pogrzebu tragicznie zmarłego trzydziestosiedmiolatka, jego bliscy mają tylko jedną prośbę. Pogrzeb pana Rafała, który zginął na trasie Łazienkowskiej. Rodzina prosi o jedno. Bliscy tragicznie zmarłego pana Rafała poinformowali, że jego pogrzeb zaplanowano na wtorek, pierwszego października.
Uroczystość pogrzebowa rozpocznie się o godzinie jedenastej w kościele parafialnym przy ulicy Żupniczej dwadzieścia siedem w Warszawie. trzydziestosiedemlatek zostanie pochowany na cmentarzu w Marysinie Wawerskim. Najbliższe mu osoby proszą o uszanowanie ich żałoby i prywatności podczas ostatniego pożegnania.